Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem SylwiaTestuje, a już dzisiaj pójdziemy sobie do Maka przetestować nowe zabawki w zestawach Happy Meal. Ostatnio przeczytałam taki komentarz. Jeden z moich widzów napisał, że w McDonald's pojawiły się nowe zabawki z filmu Sonic i czy mogłaby pani je przetestować? No jasne, nie ma sprawy. Uwielbiam zestawy Happy Meal, a gdy zobaczę tam Sonika, to po prostu zwariuję. Najpierw jednak zerknijmy na stronę McDonalda. Faktycznie jest tutaj napisane Sonic. Nowa przygoda w Happy Meal na horyzoncie. Jest nowa część Sonika w kinach. Część numer trzy. Skolekcjonuj drużynę Sonika w zabawkowych krążkach. Każdy krążek toczy się w inny sposób. Okej, tutaj mamy pokazane te postacie i faktycznie one wyglądają fajnie. Tutaj jest oczywiście Sonic w takim e, czerwonym kółku. Tutaj mamy kolejnego bohatera, niestety nie pamiętam, jak oni mają na imię. E, tutaj jest e, żółty jeżyk. Ej, już myślałam, że to jest koniec, ale na szczęście możemy zjechać w dół i zobaczyć więcej zabawek. O, tu jest ta czerwona postać, fajnie wygląda. Tutaj mamy kolejnego. O rany, dawno nie grałam w Sonika, bardzo, bardzo dawno, więc nie do końca ich pamiętam. Najważniejszy oczywiście jest Sonic i mam nadzieję, że gdy pójdę do Maka, no to tam właśnie będzie ta figurka, chociaż ta tutaj czarna też jest super. O, to jest genialne! O, jak fajnie to wygląda! Tak słodziutko. No dobra, to już chyba wszystko. Zatem jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Aż dwanaście różnych figurek, chyba sześć różnych postaci, każdy z nich jest w dwóch różnych krążkach. Tak więc nie traćmy czasu, jedziemy szybko do miasta, chociaż dzisiejsza pogoda nie za bardzo zachęca do tego, aby wyjść z domu, ale czego się nie robi dla moich kochanych widzów. No dobra, jesteśmy już pod McDonaldem. Jakie tutaj są tłumy! Ile tutaj jest ludzi, ale na szczęście jest Sonic! Tylko że nie ma właśnie głównego bohatera. Nie, no nie wierzę, będę musiała wziąć sobie jakieś inne figurki. Są trzy z takimi żółtymi kółkami, no i ta jedynka to jest taki jakiś czerwony. No dobra, robimy zamówienie. Nie mogę zeskanować aplikacji, coś mi nie działa, no ale trudno. Bierzemy sobie oczywiście na miejscu zestaw Happy Meal. No dobra, na co ja mam ochotę? Chyba na mięska tym razem. Do tego frytki, weźmiemy sobie keczupik, musik, woda oczywiście niegazowana. No i teraz zabawka. Ej, miałam wybrać jedynkę, a drugą kupię sobie za cztery złote. Nie pamiętam, która to miała być. Dwójka, trójka, czwórka. No dobra, weźmiemy już czwórkę. Trudno, nie ma to żadnej różnicy. Jestem dzisiaj mega głodna i chyba się nie najem tymi nuggetsami, więc wezmę sobie jeszcze coś do przetestowania. Może jakiś deser? Ej, ciastko bananowe jest przecież nowe! Dobra, bierzemy, chociaż ja lubię ten klasyczek z jabłuszkiem najbardziej. Okej, zamówienie zrobione, wzięłam sobie jeszcze jedną kanapkę. O rany, jaki ten paragon jest duży. Dobra, dobra, bierzemy numer dziewięćdziesiąt. Nie no, nie wierzę. Jeszcze większa kolejka się zrobiła, zobaczcie na to. A, ile tam numerków czeka. No dobra, dobra, chociaż troszeczkę już się rozładowało, a ja nadal czekam, czekam, czekam. Dobra, mam już swoje zamówienie. Niestety, jak widzicie, nie ma tutaj tego ciastka, muszę za chwilę jeszcze po nie podejść. Minecraft w galerii? Fajny pomysł, żeby tam wpaść i zobaczyć. Szkoda, że pudełko nie jest personalizowane, nie jest niebieskie, nie ma napisu Sonic, no ale trudno. Za to mamy dwie zabawki. Sprawdzam, czy to są te, które chciałam. No, ta żółta to, z tego co pamiętam, wybrałam ją losową. No i ta jedynka, czyli ten czerwony bohater. Otworzyć tutaj coś? Mm. Ciężko to zrobić jedną ręką, no ale niech Wam będzie. Spróbuję to otworzyć. Jestem w ogóle mega ciekawa, jak to będzie wyglądać. Tę figurkę chyba można wyciągnąć z tej obręczy. Czy to jest razem? Sprawdźmy. Póki co jest tutaj... A, jest w środku, chciałam powiedzieć. Można wyciągnąć. Pokażcie figurkę, ona jest zabezpieczona tutaj papierem. Ale jak fajnie wygląda! Ej, czadowo! Mega, nie spodziewałam się czegoś takiego. Teraz możemy ją włożyć i ponoć ta figurka w tym kółku może się kręcić. O, w ten oto sposób. No dobra, słuchajcie, to kręcenie też jest fajne, ale zdecydowanie najlepiej wygląda ta figurka. Tę drugą na spokojnie otworzę i pokażę Wam w domu, więc oglądajcie do samego końca i koniecznie dajcie znać na dole w komentarzu, czy Wam udało się znaleźć Sonika. A teraz czas dla mnie. Jestem głodna. Mam nuggetsy, mam frytki, no i zgrzeszyłam jeszcze bardziej i wzięłam sobie gigantyczną kanapkę. Szybko to jem, pakuję się, no i jeszcze szybciej wracam do domu. I jestem, wróciłam z powrotem i popełniłam ten wielki błąd i najadłam się w maku tak mocno, tak się objadłam, że po prostu nie mam teraz siły do Was mówić. Na szczęście blisko dojechałam do domu, szybciutko, no i teraz otwieramy sobie to oto pudełeczko. Szkoda, że nie są one spersonalizowane i że nie ma tutaj nigdzie logo Sonika, nie ma tutaj napisu Sonic trzy, no bo to z okazji trzeciej części, ale za to w środku mam dwie zabawki. Jeżeli chcielibyście zobaczyć moją reakcję i to, jak szukam innych tutaj figurek, na przykład, no właśnie, najważniejszego Sonika, to dajcie znać na dole w komentarzu. Jeżeli wy wiecie, to dajcie znać, jak oni się nazywają. Ten czerwony i ten żółty. Dobra, jeszcze raz sobie otworzymy tego czerwonego. Pudełeczko wygląda fajnie. Tutaj mam jeszcze tę folijkę. Jeszcze jedna rzecz jest dołączona do każdego takiego zestawu. Otóż chodzi mi o zestaw naklejek, który możemy przyczepić chyba na naszego bohatera. Jest tutaj taka mała instrukcja. No a teraz czas na tę figurkę. Wygląda mega fajnie. Spodziewałam się czegoś zupełnie innego, ale gdy to wyciągniemy, to ten bohater mega, ale to mega fajnie wygląda. No i przede wszystkim, gdy włożymy go tutaj do tego kółka, trzeba go tak Odpowiednio wepchnąć, aby on tam wszedł. O, i w ten sposób się zaklinował, tak żeby nam nie uciekał. To wygląda mega, ale to mega fajnie. Zaraz zobaczymy, jak on będzie się turlać i porównamy z tym drugim. No i a propos tego drugiego, no to otwieramy Sonic trzy. Byliście w kinach? Dajcie znać koniecznie na dole w komentarzu. Dobra, mamy żółty okrąg, tak jak jest tutaj to pokazane. Jest też zestaw naklejek. Tak to wygląda. Kółeczko chyba wygląda dosyć podobnie. No a teraz czas na figurkę. Lecimy z tym. Ale to słodko wygląda. Czy to jest dobry bohater, czy zły? Nie mam pojęcia. Oglądałam tylko pierwszą część Sonika, bardzo mi się podobała, więc muszę obejrzeć jeszcze drugą, a później pójść do kina na trzecią. I przy okazji do Maka znaleźć jeszcze figurkę Sonika. Fajnie to wygląda. Teraz najważniejsza rzecz. Wciskamy to tutaj do tego kółka. Wciskamy mocno i szczelnie. Czekajcie, bo to mi nie chce tutaj wejść. Przecież te nogi... I co jest grane? One muszą tutaj idealnie wejść w te takie miejsca. Ej, ja nie mogę tego wcisnąć. O, dobra. Udało się. No i teraz ponoć te dwie figurki w różny sposób się poruszają. Hej, chyba wiem, o co chodzi z tym poruszaniem się. Tutaj krawędzie są po prostu takie proste i on tak po prostu najzwyczajniej w świecie się turla. Natomiast tutaj mamy jakiś taki wzorek, jakiś taki zygzak, coś innego i on faktycznie inaczej się trochę porusza. E, tak na boki się chwieje. Ale czy to jest jakaś spektakularna różnica? No nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Myślę, że tutaj e, nie to turlanie jest takie fajne i najważniejsze, tylko po prostu te figurki. No dobra, została jeszcze jedna rzecz, otóż naklejki. Tutaj jest idealnie pokazane, co my mamy i gdzie nakleić. Instrukcja jest bardzo, słuchajcie, rozbudowana. Biorę sobie zatem tę figurkę czerwoną i na niej będziemy naklejać rzeczy na buty. Tutaj musi być dwójka, naklejka numer dwa. Na szczęście jest to wszystko fajnie tutaj ponumerowane. Ściągam sobie taki mały zielony paseczek. Nie wiem, czy to nie popsuje mojej figurki w ogóle, czy, czy ona lepiej, żeby była bez tych naklejek, ale spróbujmy, spróbujmy. Pierwsza naklejka. No już jest problem. A, zaklinowało mi się tutaj. Czy to wygląda dobrze? Tutaj taki zielony pasek na tym bucie. Serio? Tutaj jest nawet naklejka, na której są pokazane sznurowadła na tym bucie. To jest mega trudne. Nie wiem, czy ktoś w ogóle ma ochotę takie rzeczy robić, ale ja spróbuję. Wcisnę o to tutaj. No dobra, to już może wygląda troszeczkę lepiej. Faktycznie, jak się przyjrzycie, no to tutaj widać, że to są po prostu takie fajne trampki. Przykleiłam wszystkie naklejki. Na tym kółku mamy tutaj takie trójkąciki.
E, czy to wygląda fajnie? I tutaj jest mały problem, bo gdy przykleimy te naklejki na tego buta, to gdy wciskamy to tutaj właśnie butami, to te naklejki się trochę odklejają. Mogłoby to lepiej wyglądać. Dajcie znać koniecznie na dole w komentarzu, czy wy byliście w Maku, czy wy kupiliście sobie zestaw Happy Meal i dajcie znać, jaką wy macie figurkę. I ja oczywiście najbardziej chciałabym tę figurkę Sonika klasycznego, niebieski z czerwonymi butami. Wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Piszcie mi w komentarzu, gdzie powinnam się wybrać, co powinnam przetestować, co powinnam kupić, zjeść, ubrać, gdzie powinnam pojechać, co tylko chcecie zobaczyć u mnie na kanale. Dzięki wielkie, do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!